Dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. Podcast Słowo Miłości na dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu albo Ludzie Sukcesu, w zależności gdzie tego słuchasz. A ja nazywam się Anna Antoniak i miło mi Ciebie poznać w ostatnim podcaście w tym roku, 366. <laughs> Pierwszy podcast wyszedł 31 grudnia 2021 roku. A to jest ostatni podcast tej serii. Teraz podcasty będą nagrywane i wypuszczane 1-2 razy w tygodniu, ale będą również filmy. Kochani, ja chciałam powiedzieć Wam, że to był dla mnie trudny rok, pełen wzlotów i upadków, ale jednocześnie z ogromnym postępem i rozwojem w sferze biznesowej i duchowej. O, zapomniałam dodać. Wydawałam dwie nowe książki, Jak uleczyć zranione serce plus Jak uleczyć zranioną duszę. Stworzyłam na nowo kurs online i pracowałam z dziesiątkami wspaniałych osób, które zmieniły swoje życie na lepsze. Jeżeli jesteś jedną z nich, ja Cię serdecznie pozdrawiam. Jestem wdzięczna i dumna z Ciebie, jak postępuje u Ciebie Twój rozwój i co robisz w swoim życiu, w swojej rodzinie i w swoim sercu. Naprawdę mega. To wszystko sprawiło, że te 9 miesięcy, bo tak naprawdę rok, ale to było 9 miesięcy, pod względem biznesowym był lepszy dla mnie niż dwa poprzednie lata razem wzięte. Skończyłam szkołę w Warszawie oraz kursy, jeden stacjonarnie. Poznałam wiele niesamowitych osób, które to przyczyniły się do wzrostu mojego biznesowego, mentalnego, pomogły mi i były ze mną w trudnych chwilach, za co bardzo, bardzo dziękuję. Mało podróżowałam i odpoczywałam, co myślę, że nadrobię w 2023. Dokładnie. Byłam skupiona na projektach i biznesie. Prywatnie zakończyła się relacja, która okazała się fikcją i jednym wielkim kłamstwem. A to nauczyło mnie, by więcej patrzeć na to, co ktoś robi, a nie tylko mówi. Dostałam również lekcję na temat tego, by wiedzieć, komu pomagać i jak. Pomaganie jest bardzo dobre, ale wykorzystywanie czyjegoś serca nie. Tak, to jest prawda. Zaczęłam systematycznie chodzić na siłownię i czekam na tego efekty już na wiosnę. Wytrwałość to było dla mnie spore wyzwanie każdego dnia. Przez cały rok nagrywałam podcast Słowo Miłości na dziś. Nauczyło mnie to większej samodyscypliny i wytrwałości, a przy tym poznałam niezwykłych ludzi i pomogłam niektórym serduchom. Podsumowując, dostałam duże baty w tym roku, ale jednocześnie mocno się rozwinęłam biznesowo. Tym samym nie mogę się już doczekać kolejnych projektów i działań. Tym bardziej, że zainwestowałam w system, który pomoże mi rozwinąć biznes i docierać do większej grupy ludzi. I jeszcze jedna kwestia, najlepsza. Powiększyła mi się rodzina. Zdjęcie dodałam W komentarzu w poście. Obejrzyjcie sobie na Instagramie albo na Facebooku. To jest moja dziewczynka kochana, jest cudowna, najlepsze, co mnie spotkało w tym roku. Dziękuję Bogu za ten rok. Wiem, że dzięki temu, co się wydarzyło, przyszły będzie petardą. I chciałam teraz Tobie życzyć, mój drogi słuchaczu i droga słuchaczko, aby ten przyszły rok był rokiem pełnym wspaniałych zdarzeń w Twoim życiu, pełnym obfitości na każdej płaszczyźnie Twojego życia. Życzę Ci zdrowia, bo to jest najważniejsze. Życzę Ci miłości i tego, aby zagościła ona w Twoim sercu. Życzę Tobie, abyś miał odwagę i miała odwagę planować i realizować swoje cele, które zaplanujesz, żeby iść za głosem swojego serca i szukać swojego powołania. To jest bardzo, bardzo ważna kwestia. Serce naprawdę zawsze mówi nam prawdę, tam w nim znajdziemy to, co jest prawdziwe. Dużo o tym piszę w książkach, które właśnie wydałam. Życzę Tobie, abyś miał wspaniałych ludzi wokół siebie i odcinał relacje, które są negatywne, które podcinają Ci skrzydła i które tłamszą Twoją osobowość. Życzę Tobie, abyś miał wspaniałe relacje w rodzinie i żeby Twój rozwój nie poprzestał tylko na tym, co dzisiaj robisz, ale żeby szedł całe życie przez całe życie z Tobą, a w tym roku żebyś zrobił naprawdę ogromny przełom w swoim biznesie, nie wiem, w życiu zawodowym. Życzę Tobie tego, byś nauczył i nauczyła się wybaczać, dlatego że wybaczanie ma ogromne znaczenie w życiu i uwalnia nas od wielu rzeczy. Życzę Tobie pokory, dlatego że pokora jest najlepszym nauczycielem i kiedy mamy pokorę, dostajemy więcej niż możemy się spodziewać. Życzę Tobie, żebyś rozwijał się również duchowo, ponieważ duchowość ma ogromne znaczenie, a Bóg jest niesamowity i to daje mi siłę, naprawdę daje mi siłę na ten przyszły rok. I ja, mimo tego, że to był ciężki rok i naprawdę ciężki, to ja dziękuję mu za to, bo ja wiem, że i zawsze powtarzam też z osobami, którymi pracuję na sesjach online, że trzeba dostać baty, żeby wejść wyżej i wiem, że to postawi mnie o wiele wyżej niż dzisiaj jestem i niż byłam w tym roku. I Tobie tego również życzę, że jeśli były porażki w tym roku i były jakieś lekcje, to były tylko po to, żeby przyszły rok był o wiele lepszy i wzniósł Cię wyżej. Dziękuję Ci za ten rok, dziękuję, że byłeś ze mną, że byłaś ze mną. Życzę Wam cudownej zabawy, tego, żebyście podsumowali sobie ten rok, przesłuchajcie sobie podcasty kilka dni wcześniej i zaplanowali ten rok i nie poddawali się, tylko wytrwale dążyli do tego, czego pragniecie. Ściskam Was I chciałam powiedzieć, że mam dzisiaj urodziny. Mówiłam to już ostatnio, tak. I jeszcze chciałam powiedzieć, że dzisiaj 31 i 1 stycznia, czyli jeszcze jutro, w zależności od tego, czy przesłuchasz to, na wszystkie produkty elektroniczne, czyli webinary, szkolenia, kursy, jest 30% przeceny, więc możesz skorzystać. Polecam serdecznie. I w jednej opcji jest nawet konsultacja ze mną w pakiecie takim, gdzie jest to elektroniczne wszystko, więc jeżeli ktoś by miał ochotę, to serdecznie zapraszam. Do usłyszenia w przyszłym roku, moi drodzy. <laughs> Ściskam buziaki, pa.